Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Pogrzeb dietetyka gwiazd Konrada Gacy. Niemokreska na ukoi bólu? Konrad Gaca odszedł nagle w połowie sierpnia w wieku zaledwie 42 lat. Bliscy dietetyka, jak i rzesze jego podopiecznych nie mógł pogodzić się z te strat. Tłumy na wtorkowym pogrzebie Konrada Gacy świadczą o tym, jak liczne było grono osób, dla których dietetyk był kreska ny. Podczas ostatniego pokreska egnania w jednej z lubelskich wityt padły słowa, które wrysi w pamięć kreska abobników. Był dobrym CZ wiekiem. Zostawmy opinie, hipotezy. Nie mokreska na ukoi bólu, tylko Bóg to potrafi. Powiedział ksiądz w trakcie mszy kreska abobnej.
We wtorek 21 sierpnia, na lubelskim cmentarzu komunalnym przy drodze Męczenników Majdanka odbył się pogrzeb przedsiębiorcy i trenera, Konrada Gacy. Msza kreska a bobna rozpoczęła się o godzinie 1500 w kaplicy cmentarnej. W ceremonii pogrzebowej wziął udział tłum ludzi. Śmierć Konrada Gacy była wielkim zaskoczeniem dla rodziny i przyjaciół trenera. Nikt nie spodziewa się, kreska 42-letni ekspert od zdrowego odkreska żywienia odejdzie w takim młodym wieku. Na razie nie wiadomo, co było przyczyn śmierci trenera. Po sekcji ZW Bok Agnieszka Kapka, rzeczniczka lubelskiej prokuratury okręgowej w rozmowie z Fakt24.pl przekazała, wykluczono udział osób trzecich. Lekarz stwierdził, kreska zgon nastąpił z przyczyn chorobowych. Na szczegółowe wyniki będziemy musieli jeszcze zaczekać. Konrad Gaca został pochowany dziś na cmentarzu komunalnym przy drodze Męczenników Majdanka w Lublinie. Ciało Gacy zostało skremowane. Na pogrzebie autora programu Mądrego Odchudzania Gaca System pojawi się tłum kreska a bobników z całego kraju. Egnaj go pogr kreska ona w smutku rodzina, przyjaciele i pacjenci. K kreska z nas dowiadczy dobra z jego strony. Znałem go od lat. Przygotowywałem z Patrycji do lubu, chrzciłem ich córek. Był dobrym CZ człowiekiem. Zostawmy opinie, hipotezy.
Nie mokreska na ukoj bólu, tylko Bóg to potrafi. Powiedział ksiądz w trakcie mszy kreska a bobnej. Przypomnijmy, kreska E. Konrad Gaca zmarł 16 sierpnia w swoim domu pod Lublinem. Konrad Gaca był wielokrotnym finalist Mistrzostw Polski w kulturystyce i wellness i fitness i wellness. Stworzy program mądrego odchudzania Gaca System. Był ekspertem w zakresie walki z otyłością.